Beaucoup de gens ont l'espoir de commencer une nouvelle vie. Malheureusement, l'Europe est en train de bâtir une forteresse. Ce n'est pas facile pour eux de passer. Ils sont considérés comme criminels, se font arrêter.
Siema, witamy Was bardzo serdecznie.
Siemano. Deksiu.
Dzisiaj troszeczkę taka inna recenzja. Dostaliśmy fajkę firmy Aladin. Najnowszy model Evolution, który jest skręcany. I to jest jakby taki inny typ fajek Aladyna, ulepszona wersja. Posiadają gwinty i tak dalej.
Nie jest to fajka na grubych, czarnych uszczelkach, tylko gwint w dzbanie jest szklany, no i gwint w korpusie metalowy, także
Szklany, tak. Dokładnie. I nic więcej tam nie ma takiego specjalnego. Z minusów fajka wygląda tak. Ciach. Tu mamy całą fajkę. Palimy na standardowym wężu Aladyna.
nasza jest zielona, zaznaczmy.
Tak. Nasza fajka to Amira 67 cm zielona. Dostaliśmy ją z firmy Fajki24. Dziękujemy bardzo.
Fajny wężyk.
Poproszono nas o zrecenzowanie, a więc ją zrecenzujemy. Zaczynamy od podstaw. Po pierwsze, dzban. Jeśli chodzi o gwint, nie mogę dużo o tym powiedzieć, ponieważ no, dopiero co ją dostaliśmy, więc nie wiem, czy się będzie kruszył, czy nie.
Oby nie.
Na razie jest wszystko z nim w porządku. Co tam jeszcze poza tym? Na pewno problemem jest dzban, dziurka w dzbanie, to znaczy nie wchodzi do niego gruby dyfuzor.
Ani kostka lodu większa.
Tak, ani większa kostka lodu, trzeba będzie bardzo takie małe kostki lodu wrzucać, albo będzie trzeba je rozdrabniać. Ogólnie można sobie do tej fajki jeszcze doczepić drugi adapter, jak się odkręci tam, gdzie jest kulka, to można sobie doczepić drugi adapter i dokupić drugą kulkę i można zrobić z tej fajki fajkę dwuwężową, ale to teoretycznie żadna nowość, bo to można było już robić w poprzednich Aladynach.
Kulka
Niestety też są problemy z cybuchami, ponieważ komin, który jest dostarczony do tej fajki Aladyna, jak się włoży cybuch aladynowski, to niestety komin, jakby to powiedzieć, zatrzymuje się, zawiesza się na cybuchu.
zawiesza się na nim. Komin standardowy aladynowski, znany z poprzednich modeli tej firmy.
Tak jest.
Fajeczka, fajne w miarę zdobienia, tak pod Turcję mi tutaj podchodzi, zalatuje trochę Turcją, ale generalnie jest spoko.
Tak wygląda dzban.
Po założeniu dyfuzora nie jest jakoś specjalnie głośna.
Tak, trzeba tylko niestety założyć ten dyfuzor mniejszy. Tego grubszego niestety nie da się przecisnąć przez środek dzbana, po prostu dzban jest jakby zwężony w środku i po prostu ciężko jest cokolwiek większego tam włożyć do środka.
Znaczy, dać by się dało, tylko potem byłby problem z wyjęciem, no i w rezultacie co palenie to jeden dyfuzor, no i nie wystarczyłoby miejsca na wodę.
No tak, dokładnie. Dokładnie. Fajka ogólnie jest fajnie wykonana, nie ma żadnych jakichś takich mankamentów, iż nie wiem, dzban jest niedorobiony albo nie wiem, jest popękany, niedomalowany czy coś. Ogólnie są bardzo ładnie pomalowane. Nie wiem, dostałem tylko jedną tą fajkę, więc nie mogę powiedzieć, czy na wszystkich jest tak samo. Ale ogólnie dzban jest bardzo ładny, jest pełny, są na nim różne takie wzorki. Nie ma jakichś takich sytuacji, że nie wiem, jeden wzorek jest innego koloru od innego, wszystko jest ok. No i teraz palimy sobie na tej fajce.
W zestawie mamy faję, wąsik taki jaki mamy tutaj w łapach, zestaw ustniczków, zestaw jakichś zapasowych uszczeleczek, do tego sitko, cybuszek, taki standardowy aladynowski zestaw.
Pokaż mi tutaj. Bardzo fajnie się na niej pali.
Lekko.
Przyjemnie, lekko. Można powiedzieć, bo ja ogólnie dawno nie używałem Aladynów. Miałem kiedyś Aladyna Magiera, ale od czasu, kiedy mi się po prostu zbił, zacząłem używać Nargilemów NP, tych niemieckich, które są za naszą zachodnią granicą. I
No, tam gdzie leżą Niemcy. <laughs>
ogólnie muszę powiedzieć, że naprawdę to jest dobry krok w kierunku jakości. Naprawdę. Jak na razie fajką jest wszystko ok. Poza właśnie tym, co mówiłem, że ten dzban jest jakby tak zrobiony, że wygląda, że jest jakby duży, ale w środku jest takie zwężenie i przez to zwężenie na przykład nie da się włożyć dużych kostek lodu, trzeba je rozbijać na kawałeczki. Trochę jest za gruby początek korpusu, gdzie się wsadza cybuch. Niestety nie można włożyć sobie białej uszczelki na tą białą uszczelkę założyć cybucha, ponieważ no chyba, że ktoś będzie bawił się na zasadzie takiej, że lubi odrobinę dreszczyku emocji i tak dalej i będzie cały czas patrzył na cybuch, czy mu nie zeskakuje, gdyż
Lubi łapać węgle generalnie po pokoju, nie? Ale że my nie lubimy, to...
nam ogólnie, no niestety, ale ten cybuch jakby wysuwał się z tej białej uszczelki, bo ta uszczelka jest gruba, ten cały początek korpusu też jest dość gruby, no i niestety trzeba używać tej standardowej aladynowej. No i to chyba tyle. No.
Ale płaczu z tym nie ma jakoś specjalnie.
No, fajeczkę palimy, no, jest wesoło jak zwykle.
Tak, tak. Ogólnie fajka jest w porządku, nic się tutaj... Talerz jest naprawdę dobrze zrobiony, to znaczy nie lata, tak jak w Kalinamunach, czy w jakichś innych tam fajkach takich, czy jak poprzednio właśnie latały w Aladynach. To znaczy nie wiem, w moim Aladynie akurat latało, ale ja to miałem dawno temu tego Aladyna, nie wiem, może się zmieniły, więc jak coś to pozostawiam osobom, które palą ogólnie na Aladynach, żeby powiedziały, czy lata, czy nie lata i tyle, no. Nic więcej chyba nie mamy do dodania, no.
No. Generalnie fajka jest spoko i jeżeli ktoś jest zainteresowany kupnem takiej fajki, to myślę, że chyba by się nie rozczarował, bo jest, powiedzmy, jakość zadowalająca.
Tak, tak.
No.
Tak, dokładnie, dokładnie. Jakość jest zadowalająca jak za taką cenę. Aktualnie cena tej fajki to 189 zł, naszej akurat Amiry, ale można sobie kupić, zaraz właśnie patrzę, chyba także tańsze, tak. Są jakieś, tak, serie są, arabiki i tak dalej, to można kupić już za 135 zł, więc myślę, że to jest taka dobra fajeczka na początek.
Seria jest ta sama, także.
O, nawet są jeszcze tańsze za 125 zł. Jak coś, całą ofertę tych fajek możecie zobaczyć sobie na stronie fajki24.pl. Dziękujemy bardzo sklepowi fajka24.pl za dostarczenie fajki. Dziękujemy i zapraszamy do następnych recenzji. Mamy nadzieję, że wkrótce wrócimy.
Siemka!